Dzień dobry wieczór, Azeroth. Smoki ciąg dalszy. War of the Scaleborn, najnowsza książka od Blizzarda, wprowadza nas w starożytne czasy, gdzie smoki rządziły niepodzielnie. Czy przedstawiona historia jest warta, by ją kupić i przeczytać? Przekonajcie się sami, usiądźcie wygodnie, zaczynamy. Zanim jednak zaczniemy, parę słów o sponsorze kanału, Eneba. Jest to świetne miejsce, gdzie znajdziesz gry na praktycznie każdą platformę. Sklep Eneba posiada już ponad 20 tysięcy pozycji do wyboru. Częste zniżki i promocje sprawiają, że zawsze możesz znaleźć tu coś dla siebie. Fani World of Warcraft znajdą tu prepaid, czas gry, jak i dodatek Dragonflight oraz karty podarunkowe, jeśli chcielibyście komuś zrobić przyjemny prezent. Eneba to marka, którą mogę w 100% polecić. Sugeruje to też doskonała ocena na Trustpilot. Książki World of Warcraft mają naprawdę długą tradycję. Jest z nimi taki problem, że co jakiś czas nowi maniacy świata Warcrafta bądź osoby wracające do lore pytają mnie, jak czytać, jaka kolejność i którą wziąć pierwszą do ręki. Jeśli chodzi o te kwestie, to w komentarzu dałem dwa linki, także jeśli chcielibyście zacząć, a nie wiecie od czego, mam nadzieję, że to Wam pomoże. Jeden link jest stary, ale stosunkowo odnawiany wraz z pojawieniem się nowych pozycji. Drugi link jest do znajomego ze ścieżek Azeroth, który niedawno podjął wysiłek i scalił wszystkie wydane rzeczy, włącznie z omawianą dzisiaj książką. Okej, wiecie co? Zastanawiałem się, jak ocenić tę książkę. Z jednej strony mam naprawdę dobre i ciepłe słowa pod jej adresem, z drugiej strony jest parę rzeczy, które przeszkadzają mi z czystym sumieniem powiedzieć, że jest to dobra książka. Czy jest to wartościowa pozycja dla nowego fana Warcrafta, który lubi temat aspektów i smoków? Powiedziałbym, że tak. Nie ma tutaj za dużo nawiązań do lorowych tematów, które przeszkadzałyby w zrozumieniu fabuły. Widziałem parę opinii ludzi, którzy nie czytali dużo innych książek Warcrafta, a wręcz wzięli tę książkę nawet z przypadku i o dziwo dla nich takie fantasy miało sens, bez znajomości niuansów ze świata Warcrafta. Ci jednak, którzy dobrze znają lore Warcrafta, no cóż, mogę powiedzieć, że to właśnie oni tracą najbardziej. Przez to, że książka skłania się ku bardziej przystępnej formie, nie uświadczycie tutaj lorowych smacznych kąsków. Oczywiście zdarzają się tu i ówdzie, jednak są albo w zbyt małej ilości, bądź podane zbyt ogólnie. Dla mnie tutaj pierwszy minus. Jeśli jesteśmy przy minusach, zacznę może z grubej rury. Blizzard znowu to zrobił. W czasach Shadowlands mieliśmy Sylvanas. Naprawdę niezłą pozycję pióra Christie Golden, która pokazywała od kuchni wydarzenia z samego dodatku. Blizzard przyznał się, że mało pokazał w samej grze i nie przedstawił na przykład, dlaczego Sylvanas tak chętnie zgodziła się na deal z Jailerem, a w książce jest to wytłumaczone dobrze i całkiem obszernie. Brakowało natomiast wtedy tego lorowego pomostu między książką a grą. Nie znaczy to oczywiście, że książka ratuje lore samego Shadowlands, lecz moim zdaniem można byłoby ją wydać przed dodatkiem i tak samo można byłoby zrobić teraz. War of the Scaleborn można było wydać przed albo na samym początku wydania dodatku, ponieważ ładunek lorowy, jaki idzie wraz z książką co do Smoczych Wysp, genezy drakonidów, primalistów i samych drakturów jest naprawdę spory.
I gra znowu traci na tej głębi. Złapałem się na tym, że po przeczytaniu paru stron nagle chciałem zwiedzać Smocze Wyspy, na przykład gdy była opisana wielka bitwa w The Reach między elitarnymi oddziałami Nelthariona a Raszageth, albo gdy inwazja primalistów sięgała samego Valdrakken. Lub też wtedy, gdy Alameda opisuje natywne rasy żyjące na wyspach. A tak przy okazji, w książce smoki nie nazywają wysp Dragon Isles, a Broadlands. Jestem ciekawy, jak to przetłumaczy Insignis swoją drogą. Moja sugestia to ziemie lęgowe. Jak macie pomysły, dorzućcie je do komentarzy. Może podsuniemy razem jakiś fajny zwrot. Jak już powiedziałem wcześniej, moment wydania tej książki to dla mnie chybiony zabieg marketingowy. O wiele lepszym posunięciem byłoby wypuścić ją po prostu wcześniej, by ludzie mogli czytać i zapoznać się z nowymi wyspami, zachęceni lekturą i by po prostu mieli szerszy ogląd wydarzeń. Jeśli jesteśmy już przy rasach, możemy dowiedzieć się, jak aspekty przybrały visage form, czyli zapoczątkowały ideę wcielenia się w postać ras śmiertelnych. Djaradinowie to natywni mieszkańcy Smoczych Wysp. Bardzo ciekawa sprawa jest też z Tarasekami. Prawdę mówiąc, nie natknąłem się w grze na wyjaśnienie, że te jaszczurkopodobne istoty były idealnymi kandydatami na ordering i przekształcanie ich w drakonidów. Innymi słowy, drakonidzi, czyli te dobrze wyglądające smoki, które widzimy w stolicy Valdrakken, to sztuczna rasa powstała z taraseków właśnie, przy pomocy magii Arcane i władających nimi aspektów oraz kamiennych strażników Titan Forged. Primaliści robili z tarasekami podobną rzecz, eksperymentując z nimi przy pomocy żywiołów. Świetnie opisane oddziały poszczególnych aspektów, jak na przykład Onyx Reavers Nelthariona, Heart's Guard czerwonego aspektu bądź Chronomagi brązowych. Takie opisy dodają waloru i poszerzają świadomość wydarzeń mających miejsce w starożytnym świecie, gdzie śmiertelne rasy są na etapie tworzenia swoich cywilizacji, a na niebie i ziemi niepodzielnie jeszcze rządzą smoki oraz humanoidalne Titan Forge bądź żywioły. Jedna śmiertelna rasa dobrze opisana w książce to trolle. I to zaledwie parę akapitów. Ludzi jeszcze nie ma. Wrajkule, tak jak inne rasy, nie odczuły jeszcze klątwy ciała, a elfy dopiero ewoluują. To są właśnie ramy czasowe w książce War of the Scaleborn. Takie właśnie smaczki napędzają moją wyobraźnię i dobrze byłoby o tym wiedzieć wcześniej, a nie w momencie, gdy jesteśmy już za półmetkiem dodatku. Zawsze można oczywiście wrócić do Smoczych Wysp po przeczytaniu. Teraz jednak, tak jak wspomniałem, wypuszczenie książki w tym momencie to duży błąd. Tym bardziej, że przekład i wydanie tej pozycji na rynek polski to kwestia długich paru miesięcy. Mówimy tu zatem o praktycznie końcówce życia dodatku, więc tym bardziej chciałbym, by strategia Blizzarda z ostatnim wydawaniem książek uległa zmianie, bo po prostu nie jest dobra i nie służy samemu dodatkowi, który zawsze jest w jakiś sposób powiązany z aktualnie wydaną książką. Przejdźmy może jednak szerzej do samej zawartości. Przedstawienie starożytnego świata Azeroth przed wielkim kataklizmem, czyli rozdarciem, wyszło na plus. Żeby być dokładnym, akcja książki dzieje się 10 lat po zabiciu Galakronda i jakieś parę tysięcy przed wojną starożytnych.
Pierwszy rozdział to też czas, gdy widzimy samego Tyra. Aspekty dopiero co złożyły swoją przysięgę przed Oathstones, że będą bronić Azeroth przed wszelkim niebezpieczeństwem. Wtedy też Tyr bierze Alexstrasę na stronę i mówi, że będzie trzeba o wiele więcej smoków, by tę przysięgę spełnić. W książce jest to przedstawione dwuznacznie. Przez jednych widziane jako rozkaz, przez drugich jako prośbę. Tak czy inaczej, temat infuzji jaj przez siły porządku jest tak naprawdę jednym z motywów przewodnich książki, a to, co widzicie na okładce, jest jego finałem. Alexstrasza przyrzekła Vyranoth, że nigdy siłą nie będzie zmieniać jaj protosmoków. Tymczasem zaraz po tej obietnicy zmuszona była ją złamać. Była rozdarta jako liderka smoków i jako przyjaciółka Vyranoth. W jednym z momentów w książce słyszymy malutkie smoki w Ruby Life Pools mówiące o kamieniu z żółtymi oczami, które kradnie jaja. Zrobiła się z tego prawdziwa legenda wśród maluchów. Nie będę zdradzał tego motywu, ale po wyjściu faktów na jaw nic już nie będzie takie samo między Alexstrasą a Vyranoth. W książce ich przyjaźń była bardzo mocna. Znają się od małego, rozumiejąc się często bez słów. W grze Vyranoth może ma za mało czasu, ale wydaje się inna, lepsza, bardziej szlachetna. Czytając książkę jednak, pozytywne wrażenie wyparowało. Tam wydaje się po prostu głupia, krótkowzroczna i naiwna. Nie mam absolutnie nic pozytywnego do powiedzenia w jej kwestii. Jeśli autorka tak chciała ją przedstawić, <laughs> to się jej udało na 100%. Jeśli chodzi o aspekty, może ktoś sięgnie akurat po tę książkę ze względu właśnie na nie. Tutaj się nie rozczaruje. Jednak nie można mieć wszystkiego. Neltharion oraz Alexstrasza są o wiele bardziej wyeksponowani niż na przykład Ysera czy Malygos. Trzeba jednak autorce oddać to, że nie próbowała zmienić charakteru tych postaci. Oddała niejako szacunek Richardowi Knackowi, który do pewnego momentu był specem od smoków w Warcrafcie. Malygos jest uszczypliwy, a Neltharion szczery do bólu. Zresztą ta dwójka w książce ma ten swój specyficzny bromance. Jeden odpala dobre odzywki do drugiego, ale za tymi kąśliwymi uwagami i docinkami leży głęboka męska przyjaźń oraz zaufanie. W książce to Neltharion właśnie powie Malygosowi o Draktyrach jako pierwszemu i to aspekt magii właśnie nałoży też stazę i zamrozi ich magicznie w czasie. Jeśli jesteśmy już przy Neltharionie, on i Alexstrasza mają tu najwięcej czasu antenowego i moim zdaniem jest to w ogóle najciekawszy punkt książki, jego skłonności do Void. Książka w dobry sposób pokazuje, kiedy to się zaczęło. Będziecie zdziwieni, jak szybko Neltharion zaczął słyszeć nie jeden, nie dwa, a trzy różne szepty Old Godów. Znaczy to, że od samego początku ciężar, z jakim przyszło mu się mierzyć, był ogromny. I znaczy to, że Neltharion dzielnie opierał im się przez parę tysięcy lat, zanim stracił resztki swojej dawnej osobowości i stał się wcieleniem szaleństwa. Void jednak miało swoje małe zwycięstwa. Pierwsze, kiedy Neltharion uległ presji, by schwytać Raszageth, potężnego Incarnate. Z braku opcji aspekt ziemi posłuchał szeptów, które mówiły: uwolnij nas, pomożemy ci, bez nas jesteś słaby.
Wtedy też zobaczyliśmy, jak portal Void wsysa Raszageth z łatwością, a żywioły nie miały szans w starciu z taką inną, obcą mocą. Drugi raz Neltharion pękł pod koniec książki, jednak nie będę tutaj spoilerował, będzie to miało impact w samym dodatku Dragonflight i w zasadzie to zgrabne wytłumaczenie na to, w jaki sposób Iridikron zna tę moc od bardzo dawna. To nękanie Nelthariona jest też jasnym punktem tej książki, podszepty, mówienie na głos do siebie, zwijanie się na podłodze w kłębie, wycie, płacz, krzyk rozpaczy w samotności. To jest obraz wagi ciężaru, jaki bierze na siebie Neltharion. Podoba mi się, w jaki sposób jest to kontra do Iridikrona. Obaj potrafią przecież w niesamowity sposób kontrolować ziemię, lawę i ruchy tektoniczne, jednak Neltharion mówi na siebie, że jest budowniczym, Iridikron zaś jest niszczycielem. Taka mała ironia. Z drugiej strony Incarnates też są dobrze przedstawieni. Dowiadujemy się, że pierwszym, który przeszedł ten morderczy rytuał żywiołów, był Fyrakk, później Iridikron, Raszageth i na końcu Vyranoth, która przez pół książki wahała się, co zrobić. Incarnates są potężni. Vyranoth w momencie kampanii wojennej na Obsidian Citadel tworzy cały masywny lodowiec, zamrażający wszystko na swojej drodze. Raszageth tworzy burze tak wielkie jak tornada, a pioruny jednym hitem zabijają nasycone porządkiem smoki. W pewnym momencie szala zwycięstwa przechyla się na stronę sił prymalistów, a stosunek sił wynosi 3 do 1. Tyr wiedział, co mówi na początku książki, jednak nie jest mu dane pomóc swoim podopiecznym. Ginie z rąk dwóch generałów Black Empire, dokładnie tak, jak podaje nam lore w kronikach. Aspekty, dowiadując się o tym, że ich ojciec zginął, starają się utrzymać to w tajemnicy. Jednak Iridikron ma swoich szpiegów wszędzie, w każdym szczepie. Kim są owi szpiedzy? Zdradzić nie mogę, jednak ma to jakiś wpływ na fabułę książki. Widzimy też pierwsze skoordynowane ataki aspektów. Podobają mi się fragmenty z iluzjami, portalami Malygosa. Nozdormu wraz ze swoim szczepem powoli uczy się, jak korzystać z linii czasowych. Na początku jest to bardzo trudne. Ysera ze swoim Verdant Preservers przynosi ukojenie ran, ale też moc snu oraz trucizny. A czarny szczep z Neltharionem to trzon armii aspektów oraz budowniczowie i kowale. Tworzą oni machiny wojenne, zbroje oraz wymyślne taktyki na placu boju, jak na przykład jego elitarny oddział Onyx Reavers. Uzbrojone i opancerzone smoki osiągające duże wysokości, by później spaść na dół na wroga jak ciężka husaria prosto z nieba. Ogólnie rzecz biorąc, czasami jest bardzo ciekawie, jednak na dłuższą metę lektura potrafi się niemiłosiernie dłużyć.
Ostatnim razem miałem tak z Malfurionem. Powiem tak, jest to jedna z tych książek, do których musisz się wciągnąć sam, bo książka sama tego nie robi. Nie spodziewajcie się masywnych zwrotów akcji oraz ciekawych plot twistów. Fabuła jest prosta, lecz trzyma się swoich ram. Brakuje może w postaciach głębi, jednak zarysowana jest dobrze natura dzikich smoków i to, w jaki sposób patrzą na szczepy i same aspekty. Dla nich to nie są smoki, to magia, która pachnie dymem i gwiezdnym pyłem. To wynaturzenia i abominacje, to coś obcego i nienaturalnego. Te dwa poglądy na naturę smoków ścierają się przez całą książkę i wychodzi to całkiem dobrze. Podsumowując tę recenzję, czy warto? Warto. Do poduszki, do pociągu, do samolotu czy innego środka transportu. Słowem, w wolnej chwili jak najbardziej warto. Jednak nie spodziewajcie się poziomu, jakie serwują nam książki Christie Golden. Ktoś może powiedzieć, że nie czuje tu Warcrafta, bo to po części prawda. Gdyby nie aspekty i incarnates, to generalnie nie znalibyśmy prawie żadnej postaci oraz miejsca zawartej w książce. To dlatego osoby spoza uniwersum Warcrafta potrafią ją przeczytać ze zrozumieniem, podczas gdy z innymi książkami byłoby co najmniej trudno. Jest to książka naprawdę lekka, ale też zgrabnie napisana. Nie znam innej twórczości pani Alamedy, ale po wpisie w książce widać, że jest ona także graczem Warcrafta. Raczej z młodym stażem, ale zawsze. Jeśli chcielibyście ode mnie wydusić ocenę w skali od 1 do 10, to mocna piątka. Więcej nie mogę dać. Czasem miałem wrażenie, że Blizzard dał jej wytyczne, co ma się znaleźć w książce ze względu na Dragonflight, ale przez większość tych prawie 500 stron potrafiłem wyczuć autorski charakter i to na plus. Jeśli w taki właśnie sposób, w sposób lekki podejdziecie do tej książki, nie będziecie zawiedzeni. To wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że troszkę Wam rozjaśniłem decyzję, czy kupić w przyszłości, czy nie, lub trochę pomogłem w wyjaśnieniu. Tak czy inaczej napiszcie w komentarzach, czy będziecie kupować i co sądzicie. Ja się powoli żegnam. Pamiętajcie o Patronite, gdzie znajdziecie dużo ciekawych rzeczy. Trzymajcie się ciepło i do usłyszenia w kolejnym odcinku Samael Channel News.